I jeszcze chciałem powiedzieć, miałbym tu trochę apel do kapłanów, bo tu była mowa była, żeby się włączyć do Ducha Świętego, prawda? I żeby w kościołach, może w niektórych tak jest, ale przykładowo nie będę mówił z jakiej parafii, co jak, ale mało się tego Ojciec Święty nasz Jan Paweł II Świętej Pamięci mówił, żeby na kolanach, tą dziesiątką różańca, prawda, żeby się pomodlić w kościele publicznie. Wtedy ten głos jest, gdy się spotka dwaj lub trzej w imię moje, wtedy nas jest więcej, nie? I to wtedy można było tego Ducha Świętego wyprosić. Wyprosić o to, żeby przykładowo ludzie byli rozsądni, dali rozumu, prawda, żeby mądrze wybierali. Już tu nie będę mówił, żeby ktoś nie powiedział, że tam sugeruje to, tylko prezydent musi, prawda, być człowiekiem wszystkich Polaków i skoro...
Panie Hieronimie, rozumiemy ten głos i wspólnie motywujemy siebie nawzajem.